I hejo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest...
Down the movement of people across Yara and will shred your tires with goddamn road spikes. Well, unless you got a horse.
See, I've been through enough of them in Esperanza.
Clear the checkpoints, destroy the billboards, then watch Libertad rise from the ashes.
Okej, yy, więc yy, zaczął coś gadać, więc odpaliłem streamucha, yy, znaczy streamucha, streamucha to ja mam cały czas, więc odpaliłem nagranie yy,
Easy now.
i... Na kolczatki, szybkie przejechanie przez... powoduje przebicie opon, zlikwiduj wszystkich żołnierzy i zniszcz billboard, by przejąć punkt kontrolny. Ho, coś dla mnie!
What? Checkpoint. Better be careful.
Fajnie by było, jakby był tutaj jakiś łuk czy coś takiego, nie? Mam nawet podpisane, porucznik Vasquez.
Shit! Busquen por todas partes! ¡Rápido! ¿Qué? ¡Cúbranme! ¡El bote!
Who did this? I'll find that fucker.
Gdzieś tutaj jest ktoś jeszcze. I to wydaje mi się, że bardziej tutaj niż na dole. Czyli duża szansa, że ktoś jest na wieży.
Shit!
A jednak nie na wieży. Jak on się tam... A, nieważne. Jest kusza. No to zazwyczaj w Far Cry'ach była jakaś taka broń do, do zabijania po cichu, więc... Eee, cel wojskowy, ranga pierwsza. No tak, ale to ja go chyba robię, więc... Więc nie potrzebuję nawet się mu przyglądać. Dobra, mamy jakieś kluczyki. Rozumiem, że pewnie z tymi kluczykami mam sobie wejść tutaj. I mogę wszystko zajumać. Fajno. Tu było coś zbagowane. Jarańska S R K. Zawiadomienie. Akcja przeciw wandalizmowi. Nie zgadzamy się na terrorystyczny wandalizm. No mogli zrobić lepszą jakość tej mapy, wiecie? Ziomek. Hejo.
Czyli trafienie w hełm faktycznie nic nie daje. Mm. Przeczytaj sobie to, co wcześniej pisałem.
Don't need no more soldiers here.
No, a ja cię poinformowałem. Jak mi zdradzisz coś związanego z fabułą, czy coś w tym stylu, to będzie pan. Także się musisz powstrzymać. Dobra. <clears throat> Dostarcz tego konia do koniowązu.
Come on.
Dzięki temu uzyskasz możliwość wezwania go z dowolnego konowiązu. E, dobra, okej, to kumam, ale mam wrażenie, że czegoś tu jeszcze nie zrobiłem. A billboardu nie zniszczyłem. No właśnie. Ale wali po kałach. Czyli rozumiem, że tak kroczek po kroczku będziemy odzyskiwać całą wyspę, całą mapę. No ogólnie jak w Far Cry'ach.
Checkpoint is clear.
Didn't that feel good? You've earned some guerrilla karma today. Keep it up, Danny.
Punkty partyzanckiej karmy. Spoko. A jak przechylam myszkę, to też koń tam skręca. Z jednej strony ok, a z drugiej strony jak na przykład chciałby jechać prosto i, i, i strzelać w lewo do kogoś czy coś, to to może być troszkę problematyczne.
Juan, I found the tower.
Don't stop now, Danny. Find the guerrilla path and follow it to my contact.
See, I'm on my way.
Co tam jeszcze było? Leki! Uuu. Pierwszy raz chyba znalazłem leki w grze. Interesujące, na czym ja się tutaj bagowałem. Mam pokazane jakby strzałkę w górę. Widzicie? Jest taka jakby strzałka w górę. A użyj kotwiczki! Jakie to mądre było! Na pewno mądrzejsze niż ja. Bo ledwo to zauważyłem. Użyj tyrolki. Aha, i mogę użyć tyrolki, w którą stronę chcę. Czyli na przykład tam.
Przywaliłem w słupek. Z całą prędkością. No ale ja ci nie zdradzę, jak to będzie wyglądać. Po prostu powiem ci, jak trzeba zrobić, żeby odblokować to zakończenie i tym zakończeniu nie ingerujesz w fabułę. Mhm. Tylko dostajesz kulkę w łeb pewnie.
Nothing is ever simple with Juan. Juan described you pretty well.
Masz niewyrenderowaną osełkę.
My name is Raisa, and I'm going to be helping you steal shit from Castillo today.
Are you going to tell me what I'm stealing?
Uuu.
Depleted uranium.
Perdon, I, I thought you just said uranium.
Jaja sobie robicie?
You heard me. Look, all I know is I burned my last contact in the army tracking it down for Juan.
You ex-military?
Isn't everybody?
Okay. Just show me where it is.
First, you take this parachute. Trust me, it can save your life. Now I'll take you to the old Spanish fort. They've got it locked up inside.
Okej. <clears throat> Okay. Spoko. Tak troszkę przerażająca misja, biorąc pod uwagę, że na starcie dostajemy spadochron. I informację, że idziemy do fortu. Ki. No właśnie nie, jak będziesz słuchał, co mówi, to
Conscript or volunteer?
Conscript. My number came up.
nie zrozumiesz, o co chodzi. No rozumiem, o co chodzi. Prawdopodobnie jest to po prostu odjazd z wyspy, tak?
Volunteer. All I wanted to be was a soldier.
Odjeżdżamy stąd, uciekamy, zostawiamy wszystko za sobą i koniec gry.
You know, wear the uniform, serve my country.
No.
Found out the only kind of soldier Castillo wants is a blind fascist addicted to his every word.
So now you're a traitor.
Yeah, and I'm not the only one. There's a guard posted at the watchtower ahead. He's going to let us use it to scout out the fort. He can also give us useful info.
What does he want from us?
One, not to get his ass shot. So keep your gun holstered or he'll open fire. Two, a little bribe to these double agents will get us military intel.
Niektórzy żołnierze są podwójnymi agentami F N D i mają cenne informacje. Schowaj broń, zanim się do nich zbliżysz. Przytrzymaj kół, kółko broni, przekup podwójnego agenta F N D za pomocą jarańskich peso. Położenie składów F N D zostaną oznaczone na twojej mapie.
There he is. Hope you got some pesos on you.
Zabicie maczetą.
What do you know?
Okay, check this out. Here's where you can find some weapons around here.
Hey, thanks.
Sure. Whatever you and Raisa are about to do, I don't wanna be around for it.
Okej. Okay. <clears throat>
Everyone's got their price.
Every soldier's a fanatic. Some are just trying to feed a family.
Nie każdy żołnierz to fanatyk.
Just remember to put the guns away before you...
No, blisko, tylko nie odjeżdżasz, tylko odpływasz. To szczególnie fajnie to musi wyglądać dla tych tutaj całych libertad, którzy myślą, że nie wiadomo co i tak dalej, w ogóle będziemy skakać za nimi w ogień i tak nagle babeczka wsiada na łódź i no dobra, bajo, ja swoje zrobiłem. Ale że jak to? No tak to, no, no bajo. Właśnie, snajperka mi tutaj wskoczyła, nie? Też może być ciekawe.
Use your phone to scout out enemy soldiers and see their weaknesses. I bet Juan's already given you his right tool for the right job talk.
Użyj kamery w telefonie, żeby wyciągnąć telefon przy pomocy X. Oznaczenia żołnierzy ujawniają ich słabe punkty. Użyj stołu, żeby wytwarzać i stosować różne rodzaje amunicji do broni. Pociski przeciwpancerne. No to ziomek widzę. Ale słabość, pociski z broni, jednostka wojskowa, pociski przeciwpancerne, no widzę, bo ma kask na łbie.
There's the officer in charge.
Alvarez has the key to the armory. Careful, Danny. He's higher rank. In Castillo's army, that means he's better trained, quicker with the trigger, and a tough motherfucker.
Słabym punktem każdego z nich jest, są te pociski przeciwpancerne.
This fort is the most defensive base on the island.
<clears throat>
Soldiers have been issued with body armor and helmets. Use the workbench if you need to craft some, and then go snatch that Norwegian down.
No myślałem, że... Myślałem, że będzie trochę inaczej. Mianowicie myślałem, że rozłoży ten spadochron, a nie przywali w glebę.
Okay, careful, Danny.
Wyjdzie tu? <clears throat> Okej. Wyszedł. Pusto. No tego to się nie spodziewałem. To takie troszkę dla mnie zaskoczenie, że sobie wchodzę do takiego miejsca i nie ma tu nikogo. To, że na tej broni mam tłumik, jest spoko. Tylko brakuje mi jeszcze, żebym miał tłumik na pistolecie. Uruchamiają alarm, wzywają posiłki.
Pytanie, gdzie są najbliższe kamery? Hejo!
Hejo.
Co tam?
Przyniosłam ci koszulę.
Okej, to później przymierzę, jak coś to jest i stream i nagrywam, więc żebyś wiedziała.
A co to już przyszło?
Co?
Co tu już przyszło?
Dla Oli.
Wow.
Ładnie to wygląda.
Zarąbiście.
Myślicie, że zastrzelę go przez kraty, czy poczekać, aż drzwi otworzy? Kurde, trzeba było strzelić dwa razy szybciej.
The key. This should get me Juan's uranium.
Proszę?
Cudowna będzie miała.
<clears throat> Też mi się tak wydaje. Okej. Wszystko okej?
Mhm.
Zmęczona.
I włosy mnie bolą.
Jak włosy ci bolą. A co, przypaliła ci, czy co?
Prostownicą. Przejechała, stapirowała mnie, przejechała prostownicą, spryskała lakierem, znowu prostownicą. Po prostu robiła loki prostownicą na kręconych włosach. <laughs> Rozumiesz?
Ale czemu ty od niej nie wyszłaś, czy coś? Przecież z tego, co ja dobrze rozumiem, to ona w takim razie zniszczyła twoje włosy, na, z którymi tyle czasu dbałaś.
Found the armory. The uranium is inside.
No tak. No ale nie chciałam, bo chc- no, to jest fryzjerka, którą miałam umówioną na ślub, no to co ja miałam zrobić? Wyjść po prostu i zostać bez fryzury.
Tak.
Myślałam, że chociaż ta fryzura, jaką zrobi, będzie coś ten. Ale menu jak jej powiedziałam, czego chcę, mnie wyśmiała, że taką fryzurę to robią dziewczynki, jak idą do klubu. Po czym mi zrobiła kucyk.
By putting on the uniform, they have made a promise to stand between you and the chaos of Libertad.
I jest kucyk.
As your president, I give our soldiers
Nie wiem, uwierz, nie chcesz, żebym poruszał teraz ten temat.
Nie chcę. Nie poruszę. Ale mamy już na jutro umówioną
I... Co to za przejście? Uuu. Czyżby tutaj coś było? Nie wiem, gdzie idę tak w ogóle. Nie, on rzucił do mnie granatem. Jakim cudem on zdążył rzucić granat? Niezły ziomek. Czy mi się wydaje, czy ja wychodzę z fortu?
Ta. Właśnie odkryłem jakieś inne tylne wejście do fortu. Problem jest jedynie taki, że ja już byłem w forcie i przeszedłem przez niego bez żadnego problemu. Okej. Okej. Dobra, wracamy na górę. Yy, nie wracamy na górę? Tutaj coś jest. Jak to zablokowane? Otwórz. Haha. Uuu. Autokrata. Pistolet z dwójką. Wait a sec. Pistolecik. Unikalne pistolety. O, wyższe obrażenia, wyższa prędkość. Obrażenia mnie dużo bardziej interesują. Obrażenia mnie dużo bardziej interesują. Tylko na nim bym chciał ładny. Yy, na nim bym chciał jeszcze założyć tłumik. Jakbym mógł. Sześć. Serio. Serio. Takie pytanie. Dobra. Ania ma totalny brak asertywności. Totalny brak asertywności.
The uranium. Juan, you didn't fucking tell me I was stealing uranium.
It was supposed to be a surprise.
<laughs> Niespodzianka.
Now bring it back to me.
What if this shit kills me?
It's depleted uranium, Danny. Stop being such a pussy.
Dobra, tu mi wyświetla, że coś tu jeszcze niby jest. Widzicie, że tu jest jeszcze jakaś skrzynka. <clears throat> Nie pasuje mi to! Bo ja chcę wszystko ze wszystkich skrzynek.
Albo był troll, jakbym wskoczył do miejsca, z którego nie da się wydostać. Nie, no to to była po prostu ta skrzynka, tak? I ja to zebrałem. I ona dalej się po prostu wyświetla przez jakiś błąd. Dobrze rozumiem? No bo tu nic więcej nie ma. A ta gra nie pokazuje, czy to jest wyżej, czy niżej. Dobra, trudno. Idziemy stąd. Aplauz. Brawo dla pana Dawida na czacie. Yy, oklaski. Serio. Dobra, nie komentuję. Just don't. Just don't. Znowu wlazłem w to samo miejsce. Dobra, wychodzimy stąd. Olać temat. Co mieliśmy zdobyć, to zdobyliśmy. Chyba. Chyba że gdzieś na górze tutaj coś jest. O, tu coś jest. Tak, i to o to chodziło. Śród wisiorek. No to nie, to raczej nie są rzeczy, które mnie interesują. <clears throat> Dobra, mam się dostać w takim razie z powrotem do obozu. jeden jeden sześć dwa kilometra. Czy ja mogę użyć jakiejś szybkiej podróży do obozu? Proszę państwa. No co większość ludzi mówi dziewięć, no nie, no że nie jest pierwszy. Jakim cudem dziewięć by miało z tamtego w ogóle wyjść? Jeszcze osiem jestem w stanie zrozumieć, ale dziewięć? Chyba coś ci się miskliknęło.
Oh yeah, Juan.
Ha ha! This is Resolver, Danny. Depleted uranium. Soviets left these sexy byproducts of nuclear enrichment behind in the eighties. Yankees use it for tank armor and bullets. <laughs> Crazy assholes.
Sounds dangerous.
You'll be a fucking superhero, Danny.
Lita and I used to sneak these into the orphanage.
Essential reading while waiting to fuck up convoys in the mud. A guerrilla must be a sponge for inspiration.
Okay, what the hell is this?
This is a Supremo.
Supremo. No i wszystko jasne, no.
Looks like a rocket launcher.
Ktoś z was nie wiedział, to...
See, it does that too. One more thing. I want you to meet Tostador.
Tostador.
The two go together like fire and fury.
I like how you resolver, Juan.
So do I.
Stay strong.
<clears throat> Okej.
Supremos are like a good lover.
Or a great sandwich.
Are you just hungry, Juan?
Eksterminador.
Yes, but I'm talking about layers, Danny. Head to the workbench and I'll show you.
<laughs> Podejdź do stołu, to ci Supremo.
Supremos aren't just simple. Let's take a look at that Supremo. The special ingredient that makes this all happen.
Dobra.
Pick a gadget, Danny.
Miejsce na gadżet.
This is a safe space. There's no wrong answer here.
Granat percepcji, dynamit, granat zwykły, granat dymny, nóż do rzucania. Cicha broń do rzucania. No cóż.
Excellent. Now go talk to Clara.
Wygrywa nóż.
Time to give that Supremo a workout.
Wygrywa nóż. Dobra, mam iść do Klary. Klara, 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 Klara. Lub rób lub gin. Czemu to każdej grze, w której da się wybrać dziewczynę, to ją wybierzesz?
Now go talk to Clara. Use
A czemu mam grać facetem? Fuj, ble, ochyda. Rzuć trzymany gadżet. Yy, otwórz kół, przytrzymaj koło broni i wybierz gadżet. Tudum!
Got to act on this. Now. Got a job for you.
Nowa broń i ulepszenia broni u handlarzy Juana.
Don't need to tell you that. Hit that slave camp hard. Suerte.
Nie chcę z tobą gadać, jesteś nudna. Chcę przeczytać rzeczy. Są ciekawsze od ciebie. Zwyciężanie reżimu. Wygrywaj z reżimem, by rosnąć w siłę. Żeby to zrobić, wykonuj operacje, przejmuj cele wojskowe, niszcz i kradnij wojskowe zapasy oraz zasoby. Dobra, on czeka na mnie na farmie Perez. Spotkaj się z Julienem. Tryb współpracy jest już dostępny. Zagraj ze znajomymi albo znajdź partnera, by zdobyć więcej nagród. Uuu.
Hola, guerrilla.
Tutaj jest system koopa.
Time for a test drive of that Supremo. Now, if things get too heavy with the soldados, just pull the trigger.
<clears throat>
But one tiny, tiny thing you should know.
Uh-huh.
The Supremos are in an experimental phase. They need time to breathe after you use them. You know, so they don't overload and kill you.
Could have told me before I strapped one to my back.
Just let that Supremo feed off the blood of your enemies.
What?
<laughs> You'll get it, Danny. <laughs> You'll get it.
Supremo to potężne urządzenie skonstruowane przez Juana, posiadające wyjątkowe zdolności. Które mają unikalne zdolności. Uruchom swoje Supremo V. Likwidowanie żołnierza o wiele szybciej doładowuje twoje Supremo. Bo... dobra, nieważne, to już przeczytałem wcześniej. Nie będę tego czytał jeszcze raz. No czemu ona nie rozkłada tego spadochronu? No jaka tempa dzida pod tym względem to jest.
W sumie jak mam Q, schowanie broni, czat. Patrzę, czy ja mam gdzieś tutaj leczenie. Dobra. <clears throat> Dum, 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 dum. Nie, że ten pacida, tylko ty nie umiesz skakać. Oż ty. Ale z typem będziemy gadać już w kolejnym odcinku, także dzięki wielkie, do zobaczyska, do następnego, na razie, baju, cześć. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na kolejny odcinek.